Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj byśmy chcieli się dowiedzieć, ile w sklepie zapłacimy za 2,5 kg bananów i 3 kg pomarańczy, gdy wiemy, ile kosztuje kilogram takich owoców. No zanim przejdziemy tak ściśle do tego zadania, ja Wam pokażę to na troszkę innym przykładzie. Czyli załóżmy, że kilogram, no niech to będą moje ulubione owoce, czyli kilogram porzeczek, kosztuje, no niech to będzie 10 zł. A my chcemy kupić, no powiedzmy 5 kg tych owoców. No to ile zapłacimy? Możemy to sobie zapisać w ten sposób, że skoro 1 kg kosztuje 10 zł, a my chcemy kupić 5 kg, to oznacza, że my chcemy tutaj kupić 5 razy więcej. Nie 1 kg, tylko właśnie 5 razy więcej. No to musi to być proporcjonalne, czyli to oznacza, że jeżeli kupujemy 5 razy więcej, to zapłacimy również 5 razy więcej, no bo tutaj o żadnej oczywiście promocji nic nie mówię. No i teraz 10 zł razy 5 to będzie 50 zł i tyle zapłacimy za porzeczki. Czyli generalnie tutaj sytuacja jest bardzo podobna. Czasami jest to troszkę trudniejsze, gdy nie pojawiają się liczby, tylko litery. Ale zauważcie, 1 kilogram bananów, czyli tutaj sobie rozpatrzmy, 1 kilogram bananów kosztuje B złotych. My nie chcemy 1 kilograma, tylko chcemy 2,5 kilograma bananów, czyli 2,5 raza więcej. Czyli to oznacza, że cena za te banany musi być 2,5 raza większa, czyli B razy 2,5, co można zapisać jako 2,5B. I to będzie cena za banany. Czyli sobie zapiszmy 2,5B dodać. No i teraz gdybyśmy chcieli wyznaczyć cenę pomarańczy, no to oczywiście można to także rozpisać w ten sposób, czyli że 1 kg kosztuje P złotych i następnie na tej samej zasadzie to sobie rozpisać, no ale tutaj wystarczy pomnożyć liczbę kilogramów przez cenę 1 kilograma, czyli 3 razy P to będzie 3P i to będzie łączna cena zakupu tych owoców.